Stowarzyszenie Partnerstwo dla Doliny Baryczy w ramach środków na aktywizację mieszkańców zaprosiło mieszkańców sołectw do konkursu na najaktywniejsze sołectwo i organizuje szereg działań aktywizacyjnych. Wyjazdy studyjne, warsztaty rękodzielnicze, które pozwalają tym mieszkańcom spotkać się ze sobą, podzielić aktywnościami swoimi, wspólnie promować ofertę sołectw, a przede wszystkim myślę, że dobrze się bawić.
Konkurs na najaktywniejsze sołectwo jest naszym autorskim pomysłem, gdzie chcieliśmy właśnie dać możliwość pozytywnej rywalizacji różnym sołectwom z Doliny Baryczy, ale przede wszystkim szansę na promowanie swojego dorobku, na współpracę i na integrację. Finansujemy to z działania lokalnej, z budżetu lokalnej grupy działania. Jest to program rozwoju obszarów wiejskich na lata 2007-2013 i było to takie nasze systemowe rozwiązanie. To znaczy, że nie był to jednorazowy projekt, czyli że robimy konkurs, rozdajemy nagrody i na tym się nasza działalność kończy, tylko właśnie organizując co roku konkurs, chcieliśmy tę aktywność podtrzymywać i też wskrzeszać w nowych sołectwach. Komisja konkursowa przyznała 3 miejsca na podium oraz 3 wyróżnienia dla tych sołectw, które bardzo się starały i robiły takie rzeczy, które zasługiwały właśnie na to wyjątkowe wyróżnienie. Pierwszym z nich jest sołectwo Pakosławsko. Drugim wyróżnieniem jest również z nami sołectwo unikatowe, które bardzo się rozwinęło. Od samego początku startowało w konkursie, nigdy nie udało mu się jednak zająć pierwszego miejsca. Także serdecznie zapraszam do siebie panią sołtys Krystynę Patalas z sołectwa Ruda Milicka. Wyróżnienie dla sołectwa Duchowo, znajdującego się w gminie Milicz. Trzecie miejsce w tym roku zajęło sołectwo Miłosławice w gminie Milicz. Panie burmistrzu, zapraszam ponownie.
Tak to jest, jak jest aktywna gmina. I zapraszam do nas panią przedstawicielkę gminy Sośnie, panią Arletę Orłowską, po to, by wręczyła nagrodę sołectwu Granowiec, które również niezmordowanie co roku walczyło, wspinało się wyżej. I cóż, pierwsze miejsce dla sołectwa Łazy. Komisja następująco uzasadniła ten wybór. Prawdziwy zwycięzca, niezliczone sukcesy w zakresie pozyskania środków zewnętrznych, integracji mieszkańców, współpracy z sąsiednimi sołectwami, partnerstwa z innymi podmiotami, oferty dla mieszkańców i przejezdnych. Liderzy sołectwa zbudowali różnorodną, solidną grupę zaangażowanych mieszkańców. Łazy wyróżnia entuzjazm, chęć do działania, wizja rozwoju. Wieś jest zadbana, wciąż się rozwija. Mieszkańcy są otwarci na pomoc innym sołectwom i zachęcają je do działania. Aż mi przeszły dreszcze. Gratuluję serdecznie, oby takich sołectw jak najwięcej i obyśmy w tym gronie też jak najczęściej się spotykali. Gratuluję, pani sołtys. I nagroda za zajęcie pierwszego miejsca o wartości 5000 zł. Sołectwo, aby móc organizować imprezy, przyjmować gości, obsługiwać turystów, poprosiło o patelnię elektryczną, taboret elektryczny oraz ekran projekcyjny. Gratuluję.
Pierwsze miejsce w konkursie na najaktywniejsze sołectwo to tak naprawdę praca przez ostatnie 3 lata dużej grupy mieszkańców. To jeżeli ktoś patrzy z boku, to wydaje się, że to jest to taka prosta sprawa, a tak naprawdę trzeba pracować przez wiele miesięcy, wiele lat, żeby osiągnąć taki poziom integracji, aby każdy znał swoje miejsce.
Ja bardzo się cieszę, że taka impreza mogła się właśnie zdarzyć u nas w gminie Krośnice. Bardzo się cieszę, że są jeszcze tacy ludzie, którym się chce, jak właśnie pan Iza Haszczewicz, jak Rada Sołecka z Łaz. Ja myślę, że to nie tylko Praca pani sołtys, pani Izy Haszczewicz, ale myślę, że praca bardzo wielu, wielu ludzi, którzy się przyczynili do tego, że dzisiaj mamy tą wspaniałą imprezę, czyli właściwie te nagrody, to uwinszowanie pierwszego miejsca na najaktywniejsze sołectwo Łazy. Ja się bardzo cieszę, że są tacy ludzie, którzy mają inicjatywę, którzy chcą coś robić poza swoją pracą, poza domem, wychodzą do ludzi, spotykają się, a przy tym robią wspaniałe, cudowne rzeczy.
Sołectwo Łazy jest wioską tematyczną, wioską ziołową. Nasza oferta obejmuje quest Zdrowe i pachnące Łazy. Jest to tak zwana wyprawa odkrywców oraz wszelkiego rodzaju warsztaty artystyczne, które oferujemy dla grup, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Wytwarzamy także wiele rękodzieła. Staramy się poszerzać naszą ofertę, zdobywać nowe kontakty, współpracujemy z różnymi sołectwami tutaj z okolicy, nie tylko.
Jako przedstawiciel sołectwa Potasznia, które było laureatem drugiej edycji, brałam udział w pracach komisji konkursowej, która ocenia aktywność wsi w konkursie na najaktywniejsze sołectwo w Dolinie Baryczy. Po raz pierwszy uczestniczyłam w tej ocenie w roku 2012. Muszę przyznać, że w ofercie sołectw pojawiają się coraz atrakcyjniejsze oferty, coraz ciekawsze i bardzo buduje mnie to, że włączają się nowe sołectwa, że to nie jest powtórka ciągle tych samych sołectw. Przykładem tego jest chociażby dzisiejsza uroczystość, dzisiejsza gala, gdzie prezentują się nowe sołectwa uczestniczące w konkursie na najaktywniejsze sołectwo w Dolinie Baryczy. Myślę, że to jest bardzo udana propozycja, bardzo ważna dla naszego regionu i życzyłabym wszystkim włodarzom wszystkich gmin, żeby takie partnerstwo dalej funkcjonowało.